Koło to wynalazek, którego fenomen zdynamizował niemal wszystkie dziedziny naszego życia. W przypadku zastosowania koła w pojazdach podstawą jego konstrukcji jest felga. W przemysłowych zastosowaniach najczęściej używa się felg stalowych. Ich powstawanie to dość złożony proces, poprzedzony pracą wielu inżynierów i użyciu zaawansowanych technik oraz technologii. Popatrzmy, jak to się robi na Podlasiu, w Narwi. Każdego dnia do produkcji potrzebne są dziesiątki ton wyselekcjonowanej jakościowo stali. Wszystkie dostarczone partie muszą być precyzyjnie opisane, aby podczas całego procesu ich przetwarzania nie było wątpliwości, skąd pochodzą. Niezależnie od dostawcy, systemy fabrycznej kontroli pozwalają producentowi felg na przejęcie całkowitej odpowiedzialności przed klientem za końcowy produkt. Zamawiana stal ma być zgodna ze specyfikacją opracowaną w fabryce. Wysokie technologie ułatwiają proces pełnej kontroli surowca. Wykonywane są między innymi testy twardości, najnowsze technologie pozwalają na sprawdzenie plastyczności materiałów, a wszystko po to, aby do produkcji trafiły kompletnie sprawdzone partie stali. Zwoje, ważące po kilka ton, są prostowane i z dużą precyzją cięte pod konkretny wymiar, w zależności od planowanego rozmiaru felgi. Na każdym etapie użyty surowiec musi być zawsze łatwy do zidentyfikowania. To w przypadku ukrytych wad czy problemów w eksploatacji pozwoli na dokładne określenie źródła i analizę przyczyn. Przed dalszą obróbką pocięte kawałki stali przygotowuje się do malowania. W tej postaci, kiedy są płaskie, łatwo je poddać tak zwanemu śrutowaniu. W tym procesie usuwa się zabrudzenia i nadaje powierzchni użytków strukturę zwiększającą przyczepność powłok lakierniczych. Później, po ukształtowaniu felgi, byłoby to o wiele trudniejsze. Każda sztuka wyśrutowanej blachy przed jej formowaniem jest na trwałe ocechowana numerem partii i datą produkcji.
Od tego momentu rozpoczyna się kolejny etap – kształtowanie obręczy. Blacha o grubości do jednego centymetra i szerokości ponad pół metra wygina się, jakby była z plasteliny. To za sprawą precyzyjnych i przenoszących duże naprężenia maszyn. Bardzo istotnym jest kolejny moment obróbki – spawanie. Obrzeża łączone są metodą plazmową w temperaturze około dwudziestu tysięcy stopni Celsjusza. To gwarantuje wysoką jakość spoin. Tutaj po raz kolejny niezbędne są badania w laboratorium. Jakość spawania musi być najwyższa, a procedury potwierdzone międzynarodowymi certyfikatami. Po kosmetycznej obróbce spoin obręcze trafiają na automatyczną linię profilowania, którą skonstruowali fabryczni inżynierowie. Zadbali o to, aby zmiana form kształtujących obręcz była mało kłopotliwa i dawała możliwość szybkiego przestawiania produkcji w zależności od potrzeb klientów. Moce produkcyjne tych maszyn pozwalają na obróbkę do miliona kół rocznie o przeróżnych kształtach i rozmiarach od dwunastu do pięćdziesięciu czterech cali. Na końcu linii profilującej wiercony jest otwór wentylnicy i ta część felgi jest gotowa do dalszego montażu. Równolegle z obręczami przygotowywane są tarcze przyszłych felg. Numerycznie sterowane wypalarki plazmowe dają nieograniczone możliwości doboru kształtu wycinanych elementów i gospodarowania stalowym surowcem.
Podobnie jak w przypadku obręczy, tak i przed profilowaniem tarcz wycięte kształtki trafiają do śrutownicy, gdzie poddane działaniu uderzających w powłokę stalowych mikroziaren oczyszczają się i zyskują subtelną porowatość, niezbędną do dalszych procesów lakierniczych. Tarcze wycinane są też ze stalowych beli bezpośrednio na prasach. Te maszyny także zostały zaprojektowane i wykonane przez inżynierów tu w fabryce. Ułatwia to serwisowanie oraz daje łatwość modernizacji. Formowane tarcze mają do dwudziestu milimetrów grubości, stąd też i maksymalny nacisk pras jest ogromny, dochodzi do dwóch i pół tysiąca ton. W przypadku małych tolerancji spasowania z obręczą, tarcze są precyzyjnie obtaczane i nawierca się w nich otwory mocujące. Tak przygotowana tarcza może być już łączona z obręczą. Dokładność wykonania elementów felgi to jeden z najważniejszych czynników powodzenia dalszych etapów produkcji. Wtłaczanie tarcz do obręczy staje się wówczas procesem powtarzalnym, bez niespodzianek i strat. Powstające felgi sprawdzane są pod względem bicia. Niedopuszczalne są żadne deformacje obręczy. Teraz można już połączyć na trwałe oba elementy koła. Zautomatyzowany system spawania daje gwarancję powtarzalności i jakości spoiny. Na linii montażowej powstaje w ten sposób ponad trzysta rozmiarów felg w ośmiu tysiącach konfiguracji technicznych. Kolejnym ważnym etapem nadzoru jakościowego jest rentgenowska kontrola spoiny. Tu dzięki prostej interpretacji można ocenić całą strukturę spawu, jego jednolitość czy ciągłość. Powstałe zdjęcia zwykle potwierdzają żądaną jakość albo, w razie potrzeby, są podstawą do późniejszych analiz. Małe felgi do dwudziestu dwóch i pół cala kompletowane są na całkowicie zautomatyzowanej maszynie, łączącej jednocześnie wtłaczanie tarczy do obręczy, pomiar bicia i spawanie.
Aby poprawić estetykę felg, są one jeszcze szlifowane na obrzeżach i tak przygotowane mogą już trafić do końcowego procesu produkcji – malowania. Współczesne linie lakiernicze są w pełni zautomatyzowane i ekologiczne. Wszystkie koła malowane są w kataforezie. To technika oparta na zjawisku przemieszczania się naładowanych cząstek pod wpływem przyłożonego pola elektrycznego. Proces ten pozwala nakładać poszczególne warstwy ochronne na elementy o dużych rozmiarach i skomplikowanych kształtach. Tu człowiek tylko nadzoruje, a procesy malowania odbywają się w zautomatyzowanym systemie kabin i filtrów. Pomalowane felgi są odporne na działanie korozji, co sprawdza się dodatkowo w komorach wypełnionych solną mgłą. Przy tak dużej produkcji istotna jest logistyka magazynowania. Tu nie ma przypadku. Precyzyjny system składowania eliminuje błędy przy załadunku towaru dla odbiorców. W magazynie na część felg zakładane są opony. To proces tak zwanego obuwania, gdy ktoś zamówi kompletne koła. W fabrycznym laboratorium przeprowadza się jeszcze jeden etap badań. To testy odkształceń, bicia i próby zmęczeniowe. Tu analizowane są zarówno wdrażane konstrukcje, jak i te, które są już od dawna w produkcji. Urządzenie pozwala na sprawdzenie zestawów kołowych średnicy do dwóch metrów i trzydziestu centymetrów przy nacisku w trakcie badania do trzydziestu ton i prędkości do stu dwudziestu kilometrów na godzinę. Wróćmy do magazynu. Pora na wysyłkę. Część felg wykonanych jest pod konkretny termin odbioru, a część to partie buforowe. Logistycy dbają o to, aby płynnie przebiegały wysyłki do klientów w siedemdziesięciu krajach na całym świecie.